Dobra, jestem. I co tam, już jesteście? Działacie?
No, czekamy na was. No kurwa, nie mogę wejść.
Do helikoptera?
No.
O, skończyło mi się miejsce do nagrywania. <laughs> Shit.
Kurde, przyzwyczaiłem się do biegania.
Oni się już podłączają, zaraz wejdą.
Ja już lecę do was.
Ja jestem w baraku.
A ty, Tomek, gdzie jesteś?
Przebiegam przez tory i zaraz będę w okolicach samolotu.
Co takiego? Co mi tak wybucha?
Co tam się dzieje?
Jakieś wybuchy. Dawaj masa do heli.
Już tylko zbiorę parę fantów.
No, już was widzę. Nie no, nie ma jak transport tam, gdzie się chce. To złóż zamówienie.
Jakiś nowy spot bandziorów. Polecimy pewnie tam. Ty, a nie, G P S to jest pewnie z tym. Z helikopterem.
Kto ma taki strój?
<clears throat> Ja.
Kurwa, no nie mogę wsiąść, no przecież mnie zaraz poczyści.
Daj na pilota albo na tego. Crew Chiefa.
To teraz mogę wsiąść na miejsce kogoś. Kto wysiadł? Kto wysiadł?
Może on.
Ale ja siedzę na miejscu tego, co z tyłu miał... No, siedział przy karabinku.
Dzięki.
Kto strzelał do kogo?
Ja do zombiaków. Jesteśmy wszyscy?
Tak.
No, jesteśmy gotowi. Gotowi.
Ten gość ma wąsy, odróżnia się od nas.
Ale to zapierdala.
Ja znalazłem sobie w baraku M szesnaście. Ty, ale z tymi bandytami to taka akcja, że jak ja otworzyłem taki składzik, ta, taka skrzynka, co nie, yy, zielona, to tam było tyle tego gówna, tyle różnych rodzajów broni i różne magazynki.
No.
Magazynków to było po dziesięć z każdego rodzaju, czy, czy nawet niektóre tam po dwadzieścia. Tylko wiesz co, był jeden problem. Nie miałem pojęcia, który do którego. <laughs>
No, może będzie więcej czasu, żeby ogarnąć.
Tam było, wiesz co, dużo tych stanagów i był stanag S D, tylko nie wiedziałem, który do tego S D wziąć. Yy, który jest, jak się nazywa ta, ta broń, yy, co, co wtedy używaliśmy? Taka z tłumikiem.
Kurwa, nie, nie, nie pamiętam.
Ty znalazłeś ją.
No. Nie pamiętam.
Ty, już jest ta wieża. A John wie, gdzie lecieć?
Nie. Podejrzewam, że wie.
Dobra, tylko komunikat był, że gdzieś są bandyci, a on co, już tak trafia wystrzał?
Yy, wie, wiecie, gdzie, wiecie, gdzie jest?
Koło pustoszki.
Yy, po, po, koło pustoszki jest, no.
Patrz, Tomek, ile my żeśmy biegli.
W sumie to...
No wiem.
Ale kurwa, jak to zajebiście wygląda.
Ty, to już jest, to już to jest ten kościół. Ja pierdzielę, jaki... No zadupca, no. Leci...
Skąd on ciekawe bierze tą, to paliwo? On ma pewnie to już wszystko kurwa chyba obcykane.
No.
Ze stacji benzynowej, <laughs> pewnie.
Weź graj potem taki, z takim w ten, w DayZ. O, znowu Maciek ma chyba wysoki ping. O, poleciał.
Poleciało, siedzi w tym. Siedzi? Siedzi w helikopterze. Tu jest jakaś baza, widzisz?
Nie, właśnie nie widzę bazy.
A, bo ty jesteś z drugiej strony.
No.
To wysiądź sobie z helikoptera.
Ale on tym buja.
Jest jeep. Ty, tutaj trzeba strzelać do nich. Ty ładuj do nich tam, bo po twojej stronie są.
Ładuje. Zajebani.
<laughs> Wszyscy, wszyscy leżą jak placki. No. Gdzie moje paliwo? Ty ma jest paliwo, jak odpalić tego gnoja?
<clears throat>
A, trzeba E wcisnąć.
Nie przejedź mnie.
Nie no, ruską, ruskim gazem muszę sobie poszaleć tutaj. Tylko dziwnie się zachowuje, bo mi cały czas skręca.
Kurwa, zombie. Weź roz, porozjeżdżaj te zombiaki.
Jak jest wsteczny?
Nie no, kurwa, tej broni to ja nie chcę. Takiego mazuma, że... Wsteczny do tyłu.
Nie, no nie działa wsteczny, bo shiftem ja go da, gazu dodaję. Ktoś mnie tu atakuje?
Wszyscy mają G trzydzieści sześć.
Szukam opcji odjeżdżenia. O jest. No.